Mahatma Witkac przedstawia. Pani, pani jest pustą, bezmyślną maszyną do śpiewu chyba. Gramofon jakiś. Poza sztuką jest pani jak zwierzę. Głupie, zmysłowe zwierzę. Wczoraj na przykład zdradziłem pewną kobietę. Ale z następną to już tylko tak dla faktu. Dla faktu zdradzenia, żeby zdradzić, jak to wygląda i żeby się nauczyć, jak kłamać. Przekonałem się, że kłamstwo jest absolutnie konieczne, że można się go nauczyć jak matematyki albo geometrii. Bez tego żyć nie można. Ale daj mi tę rozkosz niebiańską, piekielną wręcz. Całe życie jest tylko w tej chwili. Czy ty to słyszysz? Czy wiesz, czego dokonać mam teraz? Potworne głębie. Bądź, bądź jak dawniej, bo twoja zupa pomidorowa zaprawiona jest zabójczym jadem prawdziwego małżeńskiego szczęścia. Bądź taka jak dawniej. Było tak dobrze, aż płakać się chce. Bądź taka jak dawniej. Nino, Nino, kochanie, zupełna swoboda, brak obrzydliwego poczucia własności drugiego człowieka. Przecież to wszystko musi opierać się na wierze między nami. A jeśli tę wiarę stara się komuś odebrać świadomie, wywoły, wywołując w nim diabła, to przecież zasada swobody staje się zwykłym cynizmem, wyklucza wszelkie istotne przywiązanie. Ach, Nino, Nino, kochanie, przecież ja nigdy fizycznie od ciebie nie uciekłem. Duchowo również. Brałaś mnie nie raz na swój fizyczny łańcuch. Kocham cię nie tylko na papierze, ale tylko naprawdę. Nie mogę przecież zmuszać cię do pewnych rzeczy. Ale przecież jesteś moją jedyną i nic na to się nie zmieni. Wszystkie baby wobec ciebie są niczym.
Stanisław Ignacy Witkiewicz i kobiety to bardzo bogaty temat do analizy, do interpretacji, do stałego sporu. I patrząc od strony formalnej, był w bardzo związku wieloletnim, acz przedziwnym, z, jak to mówią, legalną żoną. Ale jednocześnie przez całe swoje życie prowadził bardzo bogate życie erotyczne i trudno zliczyć kobiety, które pojawiły się w jego otoczeniu. Natomiast co do sztuki, a to nas najbardziej interesuje, Witkacy był dziedzicem tego, co wypracował jeszcze modernizm. Był tym, który w swojej prozie, jak i w swoich dramatach zawarł figury femme fatale, tego, co wypracowali właśnie jeszcze w literaturze francuskiej czy brytyjskiej, jeszcze w dziewiętnastym wieku autorzy literatury światowej, ale co i nieco później już wypracowali tacy obłąkańcy jak Otto Weininger przekonanie o demonizmie kobiety. Bo właśnie demonizm jest jedną z częstych postaci, czy też pewnych figur, które się pojawiają w utworach Witkacego. Cóż, sądził, że kobiety są pierwszej, demonicami pierwszej klasy, drugiej. Dokonywał podziału na kobiety dziewczynkowate, na kotowate, babiszony, kobietony. Ale generalnie uważał, że w tym wzajemnym stosunku między kobietą a mężczyzną dochodzi do gry o władzę, o pewną płciową przyciąganie się i odpychanie. Ale nie jest to tylko kwestia decyzji, to również pewna fizjologia. Witkacy, przypomnijmy, wierzył w bebechy, wierzył w gruczoły i sądził, że pewne rzeczy nie da się po prostu, nie da się ich uniknąć. Napięcie między kobiecością i męskością to bardzo ważny czynnik wszystkich bohaterów, ale wszyscy oni żyją w jednym wielkim nienasyceniu. Nie nienasyceniu płciowością czy seksualnością, ale nienasyceniu chęcią życia.